Jezus Chrystus pomiędzy nas wszedł. Czujesz olśnienia doznanie? On wśród nas, błogosławieństwo, Nim jedynym, wyjątkowym podmuchem wiatru w twarz Twoją, moją jest obecny wciąż. Otworzyłem serce umysłem swym, doznanie, spełnienie obietnicy dawno zapisanej nam. Poczuj zapach róży fioletu. Tak, to On, ze swym brzemieniem pomocy nam ofiarowanej, zabity wstał. Jak kraj ojczysty, Polska potokami łez obmyta, nieszczęść tysiąca jego ran. Umiłował nas za trwogę Bożą, modlitw niezliczonych i ofiar zagłady. On wśród nas. Karol czuł jego przebywanie, znak czasu nam dał. Uklęknij. Zerwane kajdany zależności narzuconej Jemu, nam, precz siły nieczyste. W bój przyszło nam iść z modlitewnikiem, orężem prawdy nim wyznaczonej. Flaga biało-czerwona łopoce, serc naszych rezonans, wyznaczony szlak. Aleją kwitnących śliw, wiśni i czereśni idziemy. Przyłącz się i ty z nim. Jest! Taka ładna pogoda. Sadzę śliwy, czereśnie i wiśnie, no i piszę wiersz na skwerku. Dnia 17 października 2022 roku Ryszard w Bogatyni.